Przed meczem to właśnie o tej gwieździe mówiło się najwięcej. Czy przebije trzy bramki z ostatniego spotkania? Zapraszamy na transmisję meczu. Proszę Państwa, będziemy za chwilę świadkami wspaniałego, mamy nadzieję, widowiska, a ten pruszący śnieg nadaje temu meczowi dodatkowej... Wejście, klasa światowa. I to tyle z tej akcji. Dokładne dośrodkowanie, może być groźnie. Mamy dośrodkowanie na dalszy słupek. Teraz może być groźnie. Dobre podanie, groźnie to wygląda. Gol! Piłka w siatce! Spokojny, pewny...
Prawdopodobnie ostatnia okazja na remis dla Radomiaka. Szansa! Będzie remis! Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis. Koniec. Decyzją sędziowską oba zespoły mogą już się udać na wypoczynek. Mamy podział punktów, który po prostu jedni i drudzy powinni zaakceptować. Czas oczekiwań i analiz dobiegł końca. Teraz pora skonfrontować to wszystko z rzeczywistością. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Najbliższe półtorej godziny spędzą Państwo w towarzystwie Jacka Laskowskiego i moim, czyli Tomasza Smokowskiego. Nasza ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Bruk-Bet Termalica Nieciecza gra z Radomiakiem Radom.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj. Zrobiło się teraz groźnie.
I czy będzie gol? Tylko słupek, ale akcja trwa. Ale czyściutko wygarnął tę piłkę. Nic z tego nie będzie, przynajmniej nie tym razem. Offside.
A mogło być inaczej. Była próba powrotu ze spalonego, no tylko wyszło nie w tempo.
Czy czeka nas tutaj mecz do jednej bramki? W futbolu nigdy nie wiadomo, ale kiedy ekipa z najba...
Ale mamy zagrożenie bramki.
Uwaga, może być ciekawie. Nic z tego. Chorągiewka uniesiona. Offside.
Słusznie odgwizdany spalony. Niestety próba powrotu na pozycję nieudana. To podanie trochę za wcześnie. Zabrakło chyba cierpliwości.
Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku.
Can the owner of the red sports car, that's a red sports car, reception, please return to your vehicle.
Doskonały odbiór w dobrym momencie. Ma dobre opcje do rozegrania. Nie, nieudana ta akcja. Teraz muszą walczyć o odzyskanie piłki. Teraz dobrze, ma miejsce. Oj, no blisko, blisko. Mocno, ale jednak obok bramki. Wolski. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Chwilowo alarm można odwołać. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Uwaga, może strzelać! Słupek, ale to nie koniec akcji. Doskonale blokuje ten strzał. Rzut rożny. Radomiak ma teraz szansę wypracować korzystny dla siebie wynik. Nie ma wrzutki w pole karne. Teraz może być groźnie. Uwaga, groźnie! Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Niedokładnie. Przejmują piłkę. Są niezłe możliwości rozegrania piłki. Radomiak z rzutem rożnym.
Daleko dogrywa w pole karne. Aut bramkowy, a pachniało tu przez chwilę golem.
Zabrakło wykończenia, bo okazja do zdobycia gola była dobra.
Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Uwaga, oddaje strzał! Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. I grają dalej, a wynik to jak na razie zero do zera. Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Obrońca zatrzymuje akcję rywala świetnym wejściem. Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem. Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu.
Dobry teraz atak na piłkę. Popatrzmy! I piłka w siatce! Ależ się teraz cieszą! Pierwsze trafienie w tym spotkaniu! Było niemal pewne, że w końcu zdobędą gola.
Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, to prosi się o kłopoty. I tak właśnie było w tym przypadku. Zadowolony teraz trener wie, że ten gol nie przesądza losów meczu, ale zrobili krok w odpowiednią stronę. Jeśli utrzymają kurs, powinni tu zwyciężyć.
Jest pierwszy gol. Liczymy na kolejne. Ten transfer działa na wyobraźnię. Myślisz, że zawodnik sprawdzi się w nowym klubie?
Pozyskanie zawodnika tej klasy i to za ułamek wartości rynkowej to wyjątkowa okazja.
Jest kilka rozwiązań do wyboru. Musi to strzelić! A teraz gol! I to druga bramka tego zawodnika. Zatem, mili Państwo, mamy dublet w dzisiejszym meczu.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
I ponownie zaczynamy od środka. Jest już dwa do zera. Uwaga, może być gorąco. To jeszcze nie koniec. O, słupek! Gdyby nie bramkarz, piłka wylądowałaby w siatce. Traci piłkę po tym doskoku. Świetnie teraz to rozprowadzają. Dobry teraz odbiór na połowie drużyny przeciwnej. Nie ma! Blok, brawo!
Ale to jeszcze nie koniec tej akcji. Nie zażegnali niebezpieczeństwa i nadal muszą być przynajmniej tak samo czujni w obronie.
Doskonały odbiór w dobrym momencie. Stracona piłka. Co będzie teraz z tej okazji? Zagrożenie nie minęło? Nie wierzę. Chyba nie warto było posyłać aż takiej bomby, a skupić się na precyzji.
Racja, żeby strzelić gola, należy przede wszystkim trafić w bramkę.
Mocne, czyste wejście. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. No, zastanawiająca decyzja. Schodzi z boiska, mimo że ma za sobą naprawdę dobry występ.
Jest potwierdzenie. Będziemy mieli dwie minuty doliczonego czasu gry. Ależ teraz będzie okazja! Akcja wciąż trwa. Bramka! Proszę Państwa! Tym samym ma już na koncie hat-tricka. Jest dzisiaj w kapitalnej formie.
Popatrzmy, jak wspaniale wymierzył to prostopadłe podanie. Wszystko zagrało tu idealnie. Jeśli ktoś choć raz w życiu stał na bramce, to wie, że w takiej sytuacji jest się bez szans. Powiedzmy sobie to jasno, bo co można tu zrobić, kiedy się staje w obliczu dwukrotnej przewagi liczebnej?
Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół gości wygrywa to spotkanie.
Tak, pokazali dziś.